Cześć wam, z tej strony Casjo. Witam was w Diablo numer 3. Przed nami kryształ łuku. Kryształowy łuk, co ja mówię, przepraszam. Kryształowy łuk. Idziemy na spotkanie z Diablo. Oho, o, o, o.
Zabij drania!
Ksz, ksz, ksz. Chyba mu nie pomogę. Wow. I oto Diablo.
Siedmiu złych jest we mnie jednością, a imię moje Legion.
To jest do Apokalipsy. Nawiązanie do tego fragmentu, tak? W Biblii. Z tego co kojarzę. O, muszę uciekać przed tym, bo jak mnie złapie, to mam przerąbane. Heal by mi się jakiś przydał. Aha. Coś się dzieje.
Zobaczmy, jak poradzisz sobie w moim królestwie grozy.
Chyba nas teleportuje.
Tylko pokonując nas, wrócisz do swojego świata.
No.
Lecz jeszcze nikomu nie udało się wyrwać z otchłani własnej grozy.
No to własnej czy twojej? Ach.
Smakuje twój strach, Nefalemie.
To są heale. Ci goście.
Nigdy nie obudzisz się z tego koszmaru.
Oj, tam nigdy nie mów nigdy, no. Różne rzeczy się robiło. Nie!
Jak to jest? Wiedzieć, że zawiodło się tych, którzy na tobie polegali.
Złapał mnie, no. Helikopterek.
Nigdy nie obudzisz się z tego koszmaru.
Haha! Mam cię, koleżko.
Światłość musi zostać unicestwiona!
No, przepraszam.
Wszystko, co znałeś, wszystko, co kochałeś, umrze wraz z tobą, Nefalemie!
Pach, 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 pach.
Nie mam
O, i o, nie mam na helikopterek. Włączę sobie szybko nieśmiertelność. Wo, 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 wo.
Za mało ducha.
O, oho, oho, teraz będę uciekał. Przed tym dziadostwem.
Potrzebuję ducha.
Potrzebuję ducha. Już nic więcej nie uniosę. Zniszcz Diablo. Pach, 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 pach. Z helikopterkiem. A jeszcze mam go tu. I tak oto upadł. Diablo. Najwyższe zło. Pach, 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 pach. Sprawdźmy tylko szybciutko, co my tu mamy. Czy jakieś itemy dobre? O, ach, kij z tym. No, teraz trzeba będzie pewnie pogadać ze wszystkimi. O. Dobra, kij z nimi.
Odnieśliśmy dziś zwycięstwo. Diablo został zgładzony, a wraz z nim wszelkie zło.
Nie tak łatwo jest zniszczyć zło.
Czas pokaże.
I tak kamień z ich duszami spadł, przepadł gdzieś tam. Nie został zniszczony. Proszę bardzo. I nastał świt.
Ostatecznie to serce śmiertelnika ocaliło dwa światy i pozwoliło wygnać najwyższe zło raz na zawsze.
A ja zaspoilerowałem, bo to tutaj dopiero jest widać na tym. Ajajajajaj. Widzicie? Leci kamyczek, a ja... Aj, przepraszam za spoiler.
Dla aniołów i ludzi nastaje nowy dzień. Największy bohater ludzkości, Nefalem, powstał, aby stawić czoło ciemności, z którą duma nie pozwalała nam się zmierzyć. Bracia, raz jeszcze zajmę miejsce pośród was. Tym razem jako śmiertelnik. Sprawiedliwość dokonała się dzisiaj, więc odtąd będę mądrością. Dla tych, którzy zaryzykowali wszystko, aby nas ocalić. Od teraz i na zawsze będziemy żyć w przymierzu.
Etat się zwolnił w takim razie.
Anioły i ludzie. W obliczu nowego, wspaniałego świtu.
Tada! I tak oto zakończyliśmy nasz let's play i całą fabułę Diablo numer 3. Dziękuję wam bardzo tym, którzy dotrwali <laughs> do końca i również tym, którym się to podobało, lajkowali i tak dalej, i tak dalej, i tam, i tym podobne. No, nie wiem, co to powiedzieć. No, ogólnie wrażenia z gry. Może to nieraz się wypowiadałem o tej grze w trakcie grania. Powiem wam tak, gra jest dobra. Nie rozumiem trochę tych hejterów. Jest słabsza od Diablo 2. To jest niezaprzeczalne. Fabuła też jest... No, ja się zawiodłem co do fabuły, liczyłem na więcej.
To cały czas ja porównuję, tak, do poprzedniej części, ale powiem wam, osoby, które nie mają takiego, nie grały w poprzednie serie i nie ciąży na nich takie fatum jedynki, dwójki, to może się podobać. Nie słyszałem jakichś negatywnych opinii bądź coś. Jedynie co do fabuły, że mogłaby być lepsza. I to są jedyne uwagi od osób, które nie miały do czynienia z poprzednimi seriami. A tak to, no, jest ten brak. Przynajmniej ja odczuwam. Ale nie uważam, że ta gra zasługuje na ten hejt, który jest wokół niej, się wytworzył. No, więc tak, jeszcze raz dziękuję wam za oglądanie i udało się doprowadzić ten let's play do końca, więc dziękuję wam bardzo i życzę miłego dnia.